Prezentacji gołębie, które właśnie młode wybieramy po jego najlepszych lotnikach. Widzą koledzy, że super gołąb. I to jest numer gołębia 210 20 56. Tutaj mamy w klatce, jak koledzy zobaczą, 10 gołębi. Tutaj Jeff poszedł, jeszcze kolejne przynosi. Wybieramy sobie to, co chcemy sobie wybrać. 210 20 56. Także jakby ktoś z kolegów sobie chciał zamówić te gołębie, to one będą w przyszłym tygodniu u nas w Polsce. Teraz gołąbki jeszcze go poproszę, żeby były zaszczepione. Myślę, że jest to wartościowy materiał do rozpłodu. Tutaj mamy kolejnego gołąbka. Przepiękne te gołębie. Naprawdę widać, że jest w nich potencjał. To jest numer gołębia 210 18 61. Przepiękny gołąb. Piękny ptak. Tu jeszcze mamy tego szpaczka, co tam jednego sobie zostawił z tej pary, bo powiedział, że nie do sprzedania, ale poprosiłem go, więc jednego mi odstąpił. Można zobaczyć, jak gołąbek leży. To jest numer gołębia 210 23 39. Piękne ptaki. Super gołąbki do rozpłodu. O, tu idzie właśnie Jeff. Widzą koledzy z kolejną klatką. Także coś tutaj powybieramy. Jeff, łach.
I have other ones, eh?
Masz tam gdzieś inne.
Dobra, spokojnie, powiem, że tutaj przepatrzymy wszystko w tych gołębiach.
No, it's okay, it's okay.
To jest bardzo ładny gołąb. Też numer gołębia 210 22 90.
I think there is also a green one.
Także widzą koledzy, że tutaj współpraca się układa. Zresztą Jeff jest fajny, on można zobaczyć, tu taki markerek ma pod główką. Biały, no piękny, piękny gołąb. Tutaj wybrałem fajnego ptaka. Tak myślę, rodowody Jeff porobi. Bierzemy 10 gołębi, jak ktoś będzie chciał pakiet 10 gołębi czy 5 gołębi, to można śmiało tutaj dzwonić za tymi młodymi gołąbkami. No aż z ręki wyjeżdża. I myślę, że to jakby hodowcy się chcieli oprzeć na moim doświadczeniu i na gołębiach Jeffa Van Winkla, to uważam, że warto. Tu nie ma lipy. Gołębie są wybierane super. I to jest numer gołębia 210 18 72. Piękne, piękne ptaki. Przepięknie poukładane, złożone, leżą w ręce.
That's the brother of that grizzle.
To jest brat tego Grizzly'ego.
Wow. No to ja wezmę go. Widzą koledzy.
Because that's 339,
Aha.
Nie.
339, and that's 3, 4,
Tu sobie zapisaliśmy właśnie 3, 3, 9 to jest ten gołąbek, a this is brother of this.
and that's 340.
A to brat.
To jest brat tego, co nie chce go sprzedać, tak?
3, 4, 0. Nie, to jest brat tego.
Aha. I to jest line
That's brother. That's line of my old line of the Witte Engels.
Witte Engels. Ta jego stara linia, co jest te Olympic Pigeon, ja?
Tak, stara linia.
Witte Engels is the grandfather of Olympic Queen.
Ja, a czemu kolor?
To jest dziadek tego MP.
Jak zrobił, że ten kolor masz?
A how you make the grizzly color?
Co to dołożył?
The grizzle is coming out of a pigeon of Vos Jennes from the 80s.
Od z Vosa Jenesa.
Mhm.
Vos Jennes was famous for his white, for his grizzles. And I have a few of them.
Sławny z tych grizzly Foreigners.
And a hen of that old line of Vos Jennes with my Witte Engels
Miał kilka nich. Ma samiczka z tej starej linii z Engelsem.
give me simply the best. And that
Dała
A.
was
podobno najlepszą.
Tak?
then the line of the grizzle ones.
To tego weźmiemy. I tutaj mamy super.
Because there is also brown in it, eh?
Ja.
There is also brown in it, in that one also. You see?
Jest, jest.
No.
There is brown in also.
Super. Także widzą koledzy, tutaj od Jeffa mamy najlepsze gołębie. Jeff jest super chłop. Zresztą koledzy go w Polsce znają. Do Polski w tym roku nie jedziesz. Do Poland no, no, no show. In Poland.
No, no, I don't go to Poland.
No. No.
It's too far, and
Za daleko dla niego jest.
Tak, już teraz starszy się robi, ale zawsze jeździł, on wszędzie jeździł.
I'm 70, so
Przecież Czechosłowacja, tak, Słowakia.
yeah. I do all the countries, but then I was a lot.
Ja.
It's all started by COVID, and then it was
A COVID, tak?
Po covidzie już.
Nie chce.
over. It
Dał sobie spokój.
Tak, mówił, koniec. Tak.
was over.
A ile ma gołębi na tego w ogóle?
A how many pigeons do you have for the race?
For the race, I have this year I start with 64 hens,
64 samiczki
and I start with 200 youngsters
i 200 młodych.
Mhm.
because we have a lot of shit with
A, to on tylko samiczkami lotuje, tak?
Because you race only with the hand.
only with hens.
Tylko z samiczkami.
No i jaki kurwa trzeba fachowiec.
Hallo?
Także widzą koledzy, tutaj mamy kolejnego pięknego gołębia.
Ja, Johan. Ja? Wat hè?
Numer gołębia 210 18 71.
Ja, zo als het erna op staat, ja. Maar dan gaan we zien wat dat klacht gaat teweeg brengen. Hè.
Także widzą koledzy, że mamy wspaniałe gołębie.
Gaan we erop wachten.
Proszę zobaczyć, jak gołąbek leży w ręce.
Hè. Ik kan dat de volgende keer nog Rudy bellen, of dat er al over geklapt is.
Numer gołębia 210 18 71.
Of weet ik ondertussen meer.
Ah, dus ja, nou moeten we afwachten.
Także gołąbki, no przecudne, aż się miło te gołębie bierze w ręce, ale można wybrać, są wszystko do wyboru.
Hè. Stef Swidde, die zei, ja, ze doen niks voordat er een geschreven klacht is. Nou, is er een geschreven klacht? Dan zullen we zien. Hè. Dan zullen we zien.
I tu mamy kolejnego szpaczka. Widzą koledzy, jak gołąbek leży.
Dat zou kunnen zijn, dat zou kunnen zijn dat het volgens de bois zo blijft, maar dan hij de bois alleen het zonder zeggen.
Nie były do sprzedania, ale tu się rozkręcamy, zamawiamy gołębie.
Hè.
Tutaj wzięliśmy jedną partię, drugą partię młodych, trzecią partię najlepszych gołębi ma uszykować za tydzień.
Als de provinciale autoriteit zegt van dat wel te doen, dat is hier.
I tu mamy gołębia 210, 23, 40.
Natuurlijk het beste zien en wie dat de bos er gewoon doen. Hè. Ja, aan morgen zeker en vast niet. We hebben een keer gevochten, hè, ik nou, hè.
I tutaj co można powiedzieć, to po prostu jak ktoś będzie sobie chciał te gołębie ode mnie wziąć, to te gołębie tu zostawić.
Ja, want dat was geen zotte klacht.
Po prostu niech one się podstarzeją trochę, zaszczepi je tutaj, go poproszę i można śmiało brać je do rozpłodu, bo to są gołębie z najlepszych gołębi. Zresztą niech koledzy widzą, jak gołąbki pięknie się układają.
Ja, het laatste jaar wennen.
Super, super ptaki.
Ja, dus we zullen zien. Maar als we het er niets aan doen, ja, dan stijg ik het voor de kamer van de KVBC. En dan moeten ze het ook aan me uitleggen, hè. Moeten ze het ook aan me uitleggen, hè. Ja, maar zo dat het zo dat het.
Widzą koledzy, te trzy nie dla mnie. Tutaj jeszcze przejrzymy następne gołąbki.
Als ik niks heb, ja, dat is ik zal dat
Także tutaj koledzy, hodowcy nie ma lipy. Albo dobre bierzemy, albo wcale. O, tutaj mamy kolejnego pięknego, ładnego gołębia. To są gołębie po gołębiach lotowych, tak?
These pigeons are after flying pigeons.
This pigeon fly, ja?
My racing hens,
Jego lotowe samiczki
they lay two eggs.
urodziły dwa jajka
I only keep the eggs of the proven racing hen.
i zatrzymał tylko jajka z takich sprawdzonych wyścigowców.
Najlepszy gołębi. Tak jest.
Tak.
And one of those eggs I put under a hen. She is not so good. So the only the youngsters I have are of my best racing hens.
Czyli, że jajka podłożył pod samiczki.
Z najlepszych gołębi.
Under each pair come one plastic egg and one real egg.
Wiem.
Aha, i tylko pod najlepsze samiczki podłożył sobie jedno plastikowe i jedno prawdziwe, żeby jakby było, wiesz.
A po jednym gołębiu, a
Tak.
But all the eggs
drugie jajko przyłożył pod inne gołębie, te słabsze.
Tak.
are the eggs of my best racing hens.
No te gołębie są po jego najlepszych gołębiach, co mówi tutaj lotowy.
Czyli nie rozpłata wszystkiego jak leci, tylko sobie selekcjonuje już z poziomu jajka.
Tak, dokładnie tak. I tu mamy numer gołębia 210 18 67.
By the yearlings, I have seven yearling hens on the national races by the 500 first.
Ma 7 nacjonalnych samiczek.
Samic.
The 500 best yearling hens from Belgium on national races, I have seven.
Najlepsze gołębie w Belgii.
Z 500 gołębi na całą, tak, na całą Belgię, on ma 7 samiczek.
Kilometrów?
I have seven.
Najlepszych, tak?
Tak.
And that are youngsters out of them.
I to są dzieci z tych, tak.
Dzieci tych gołębi.
But that's only my yearlings.
Okej, super.
I have also three old hens.
Z rocznych gołębi ma 3.
There are the youngsters also over there.
No on to wszystko wie.
No.
I to mamy numer gołębia 210 18 67.
I never breed out of the hens. They are not so good. A hen who don't raise first prizes, I don't want the youngsters. You understand what I mean?
Czyli usuwa samiczki, które po prostu są słabe, rozpłaca tylko te najlepsze.
Najlepszy.
So you make a very good selection. I mean like strong selection.
Otherwise, you I can't resist.
<laughs> Jeśli nie prowadzisz takiej ostrej selekcji, to po prostu <laughs> mówisz, że no w innym wypadku nie istniejesz, tak?
That's the only way to keep there.
Aha.
The only way to keep there.
To jest jedyna droga.
Only breed out of the best ones.
Mówię, to jest jedyna droga, jakby tylko trzeba rozpłatać najlepsze właśnie w taki sposób. Do czego się dojdzie.
Okej, jakby Jeff jeszcze tu pigeon. 3 jeszcze.
Wait, I'm good.
Okej.
Put that one in there.
Okej. Spokojnie. Tak. A zobacz, zobacz, ile tych gołębników lotowych jest, nie?
Tak, to są wszystkich gołębników on lata w ogóle.
I tutaj widzą koledzy właśnie poszedł jeszcze przynieść kilka gołębi. Wybraliśmy w tym momencie 8 gołębi, brakują nam 3 gołębie. Będzie tych gołębi 11. Widzą koledzy, to jest wszystko gołębniki lotowe. Co ciekawe, ten gołębnik, ten i ten to są wszystko gołębniki gołębi lotowych. Także jest ładne tutaj centrum lotowe. Tak jak powiedział, 60 gołębi ma na loty, samiczkami lotuje i 200 młodych chowa na loty, ze względu na to, że chce wyselekcjonować tutaj gołąbki. Tutaj kolega też jeden właśnie spod Kędzierzyna Koźla taką metodę obrał.
Kolega, u którego byłem ostatnio, ma też super gołębie i też hoduje dużo gołębi. Postanowił hodować, żeby też sobie te gołębie wyselekcjonować. Także myślę, że droga jest dobra, tak? No wiadomo, nie każdy ma też warunki na hodowanie 200 młodych. Trzeba hodować 50 dobrych, tylko po prostu no, trzeba mieć dobry materiał do rozpłodu. Także widzą koledzy, że no super, super ptaki. Na razie zatrzymaj, tak?